Jest coś, proszę Państwa, laudetur, do czego wracam jak bumerang, czy też czego się trzymam jak pijany płotu. Muzyka lat 80., muzyka rockowa, przestrzeń od lat 70. do 90. Wciąż trwałość tego i to, w jakim stopniu to weszło do kanonu kulturowego, mnie zdumiewa. Wchodzę tu do swojego osiedlowego sklepu, tu leci albo Bryan Adams, The Queen, to samo u mojej fryzjerki. Proszę Państwa, to samo w naszym ulubionym z producentem hotelu w Zakopanem, ale co wam powiem więcej? O nie, to nie tylko to. Siedzę sobie 4 lata temu w Cafe Fitzgerald w Iquitos nad Amazonką, jedna z lepszych knajpek w mieście, co leci? No oczywiście The Queen, to samo w Limie, w klubie muzycznym pode mną, ale i w Travelers Cafe w Jakucku. Czym jest kanon? Kanon, klasyka, to to, co okazało się niezmiennicze i trwałe przy upływie czasu i w przestrzeni. Japończycy i Koreańczycy tak samo z rozkoszą słuchają Chopina czy Mozarta. Ale co się okazuje? Wszędzie słucha się z rozkoszą Deep Purple, Pink Floyd, The Queen i masę, masę mógłbym tu wymyślać. Ja przed chwilą z producentem przed nagraniami słuchaliśmy Oldfielda, bo go uwielbiam, a bardzo mi poprawia humor. Dla mnie jedną z największych przyjemności było to, że moje dzieci, syn, który zaczynał od rapu, córka od jakiegoś gównianego popu, teraz, kiedy jedno ma 17, drugie 23 lata, co nagle słuchają? Pink Floyd, The Queen. Tato, tato, jedźmy na koncert Deep Purple w Łodzi, jedźmy na koncert Yes w Warszawie. Tu z rozkoszą czytam nawet przy naszych polskich wykonawcach, takich jak Lady Pank, które kiedyś bardzo lubiłem. Wpisy młodych ludzi na YouTubie, dziesiątki, setki już byłem. Kiedy byłem parę lat temu z córką na koncercie Lady Pank w warszawskim Torwarze, były całe, całe rzesze ludzi młodych, dwudziestolatków. Tak, to jest właśnie istotą kanonu i klasyki. Jest niewrażliwa na upływ czasu, tego się wciąż świetnie słucha, to się bardzo mało starzeje i jest zrozumiała ogólnie dla ludzi na całym świecie. Jest to taki fajny kod kulturowy, myślę, dla ludzi w moim wieku generalnie na całym świecie. No i tu jeszcze dodam, że dla mnie to wyjątkowo emocjonalne skojarzenia, bo jako dzieciak w liceum pracowałem przez ładnych parę lat u Marka Niedźwieckiego w liście, byłem tak zwanym Kaziem, powiem także z producentem, który mi pomagał, bo było tego za dużo, który 2 razy w tygodniu jeździł na Myśliwiecką 357 brać kartki, całe stosy tych kartek liczył. Ludzie tak głosowali wtedy na piosenki w liście przebojów Trójki, a w soboty siedziało się między 16 i 19 i odbierało telefony i zapisywało ludzi głosujących. Tak, Trójka tych lat, lista przebojów Trójki Marka Niedźwieckiego, no mogę je nazwać śmiało kultowymi i wiem, że nawet do ludzi młodych, do moich studentów i studentek trafia to, czyli coś o tym słyszeli, kiedy o tym mówię. To wspaniały fenomen i coś tak naprawdę, co nas dumnych dziadersów, dumnych pięćdziesięciolatków od 40 wspaniale łączy. Tu się chyba rozumiemy, proszę Państwa.